Oczko mereżkowe, czyli oczko z dodatkowymi nawinięciami nitki na drut. Może być to oczko prawe albo lewe. Znaczek to odpowiednio prawe albo lewe oczko z dodatkowymi kreseczkami na znaczku. Prawe oczko z dwoma nawinięciami, czyli to jest pierwsze nawinięcie, trzymamy niteczkę, drugie nawinięcie i dopiero przeciągamy wtedy przez oczko prawe. Lub mogą być też trzy nawinięcia. Robimy trzy i dopiero wtedy przeciągamy. I mamy trzy nawinięcia. W następnym rzędzie zazwyczaj takie oczka, jedno jest przerabiane, pozostałe nawinięcia spuszczane. Ma nam się to powiększyć, zrobić właśnie taka mereżka. Jeżeli tych nawinięć ma być więcej i już, jak pokażę, może być problem, żeby to przeciągnąć przez oczko prawe. No to mi się jeszcze udało, bo chyba już je rozciągnęłam po prostu mocno. To mimo, że na przykład w schemacie jest oczko mereżkowe, możemy to po prostu zrobić oczko, to jest to, co ma być mereżkowe, a te dodatkowe nawinięcia zrobić sobie za oczkiem, w czym pamiętać trzeba, że te nawinięcia spuszczamy, te oczko jest przerabiane i ono ma nam się powiększyć. Analogicznie oczko mereżkowe lewe, czyli chcemy zrobić oczko lewe, ale jeszcze drugie musimy nawinięcie zrobić, albo nawet i trzecie, i dopiero przeciągamy przez oczko wyrabiane. Lub, ale to musimy naprawdę pamiętać, że to ma, miało być mereżkowe, ale jest nam niewygodnie z tymi dodatkowymi nawinięciami. Robimy dodatkowe nawinięcia obok, ale liczymy tak, że miały być trzy, więc jest oczko, drugie i trzecie. Miały być dwa, to tylko narzut. I ten do tego ma być. To oczywiście dla bardziej wprawnych dziewiarek. Początkującym zalecam jednak robić właściwe oczko mereżkowe, żeby nic się nam nie pomyliło i żeby właściwe oczko się nam powiększyło.